Miejscówka w Kątach Wrocławskich. Bardzo fajne miejsce, 22 km od granic Wrocławia. Dojazd autostradą, także bardzo szybko można tu z Wrocławia przyjechać. Wjazd jest po tamtej stronie. Nad łowisko. Jest to łowisko, jest tu zabroniona kąpiel. Zresztą woda tu nie zachęca do kąpieli. Od strony wjazdu tam widzicie są z jednej strony wiaty, miejsce na ognisko, z drugiej tak samo. Jest kontener na śmieci, tojtojek. No i można objechać jeziorko drogą szutrową, przejechać na drugą stronę. Tutaj też jest wiata, miejsce na ognisko. To miejsce wydaje się być bardziej spokojne, no bo tu już kończy się droga, także nikt się tak nie kręci jak z tamtej strony. I chyba jest troszkę więcej cienia niż tam. No, miejscówka jest bardzo fajna. W regulaminie miejsca nie jest nic napisane, nie jest zabronione rozbijanie namiotów czy biwakowanie. Ale pamiętajcie, że jest to łowisko, także no, zachowujmy się tutaj cicho, nie puszczajmy głośno muzyki, nie imprezujmy głośno, żeby nie spalić tego miejsca, bo jest naprawdę bardzo fajne. Dojazd jest drogą po płytach betonowych, ale trzeba dojechać tutaj z Kątów. Droga się zaczyna przy stacji Orlenu, bo nawigacja Was może poprowadzić polną drogą wzdłuż autostrady, która po deszczu jest niezbyt ciekawa. A od Kątów dojedziemy tutaj utwardzoną drogą z płyt betonowych.